W czasach mojego życia Lublin rozwijał się pod wieloma względami. Zwróciłam już uwagę na jego rozwój gospodarczy, aczkolwiek warto byłoby także powiedzieć o kilku innych aspektach. Przede wszystkim pragnę wspomnieć o powstaniu Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, który to wpisał się złotymi zgłoskami w rozwój zarówno lubelskiego, jak i krajowego życia naukowego. K U L przyćmiewa swoim dorobkiem i chwalebną historią wiele placówek naukowych naszego miasta. Jednak warto również wspomnieć o powstaniu Bobolanum, jezuickiej uczelni wyższej założonej w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Rok później powstało również Towarzystwo Przyjaciół Nauk, które to zajmowało się badaniami regionalnymi i Archiwum Lubelskim, skupionym na zgłębianiu historii miasta. Pragnę także wspomnieć o Uczelni Mędrców Lublina, Jeszywa z Chachmej, założonej w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, której to budynek możemy podziwiać do dziś. Celem jej powstania było wykształcenie rabinackiej elity wśród młodych Żydów. Uczelnia mogła poszczycić się imponującą biblioteką, liczącą aż dwanaście tysięcy tomów. W zamyśle zebrany księgozbiór miał być wykorzystywany przez studentów, którzy razem z uczonymi z różnych stron świata mieli sporządzić antologię książek rabinicznych. Nie pozostałam obojętna na to bogactwo ksiąg. Miałam wrażenie, że w miejscu tym bije serce wielkiej wiedzy, do którego i ja chciałam sięgnąć. Lata dwudzieste i trzydzieste były szczególnie bujnym okresem rozwoju nauki w moim mieście. Lublin to miasto inspiracji, z którego pochodził chociażby Biernat, poeta żyjący na przełomie piętnastego i szesnastego wieku. Pierwszy znaczący pisarz polskojęzyczny, autor Raju Dusznego i Żywotu Ezopa Fryga. Postać ta i poezja, którą tworzył, były dla mnie szczególnie inspirujące. Ja również nie przestawałam tworzyć. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wydałam swój tom Odloty oraz zbiór poezji dla dzieci Duszki. Natomiast w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku ukazały się wspomniane już wcześniej Stare Kamienie, stworzone wraz z moim serdecznym przyjacielem, Józefem Czechowiczem. Dodatkowo niezmiennie uczestniczyłam w życiu literackim Lublina, czy to na zebraniach Związku Literatów, czy podczas spotkań Towarzystwa Przyjaciół Nauk. Tak właśnie mijały mi lata trzydzieste, wśród rozmów o literaturze i wiary, że słowo może ocalić świat. Lata, które splatały ze sobą chwile światła i milczenia, z którego coraz częściej rodził się lęk.
Ludzkie życie, sen krótki, więc pókiśmy młodzi, póki wre kipi w żyłach gorącej krwi tętno, piękne lice rozjaśni, zadumę rzuć smętną, jedna chwila rozkoszy wiek troski nagrodzi. Wszystko wkoło drga życiem, wśród świateł powodzi. Luba, skroń schyl na ramię, dłoń podaj mi chętną. Pod melodię walczyka współrzewną, namiętną, chyżo w tańca wir śpieszmy. Czas szybko uchodzi. Hej, podajcie kielich, nalejcie szampana, niech wychylę, jam król dziś wolny, nie znam pana. Rosną skrzydła mi, dusza zrywa się do lotu. Hej, wina jeszcze, dziewczę, daj spojrzeć w twe oczy. Niech się w głąb ich zapadnie myśl, co serce toczy. Nędzy ludzkiej wspomnienie, morza krwi i potu. Kochaj mnie, piękne dziecię, lecz kochaj z uśmiechem. Liczko zbrzydnie, gdy łez twych zrosi je ulewa. Niech przepadnie kochanka, co płacze lub ziewa. W miłości nuda, hańbą, łzy śmiertelnym grzechem. Kochaj mnie, piękne dziecię, lecz kochaj z uśmiechem, jak słoneczko, co z wiosną zmarzłe złoci drzewa. Niech miłość twoja ciepło i blaski rozsiewa. Wesoły trzebiot głośnym niech rozbrzmiewa echem. Porzuć próżne wspomnienia, stłum żale i jęki. Znasz li rozkosz uścisku i całusów dźwięki? Wierzaj, bogowie miłość dali nie dla męki. Kochaj mnie, piękne dziecię, lecz kochaj z uśmiechem. Wesoły szczebiot głośnym niech rozbrzmiewa echem. W miłości nuda hańbą, łzy śmiertelnym grzechem. Nie nęćcie mnie na próżno przyszłości miraże. Marzenia, sny zdradliwe, nadzieje, złudzenia. Spoza tajemnych rąbków szaty przeznaczenia nie nęćcie mnie na próżno przyszłości miraże. I wy mnie nie skusicie przyszłych chwil obrazy. Rzewnym kłamstwem wszak urok, obłudą wspomnienia. Spoza mgły, którą zachód słońca opromienia. I wy mnie nie skusicie przyszłych chwil obrazy. Ja żyć chcę, ach, jak dziecię barwiste motyle. Ja chciwą dłonią gonię, chwytam złote chwile. Nie nęćcie mnie na próżno przyszłości miraże. Drżące wargi do czary przylgnęły rozkoszy. Ja żyję, motyl w sieci. Nikt go już nie spłoszy. I wy mnie nie skusicie przyszłych chwil obrazy.